Witam wszystkich. Wybrałem się na rower. Po dziesięciu minutach zaczęło padać. Wiosenny, mam nadzieję, przelotny deszcz. Schowałem się w cudzysłowie w brzezinie niezbyt dużej, że może przeczekać. Auta jadą i jadą. Jesteśmy przy autostradzie A cztery. Kraków, Katowice. To może rower pokażę w tym czasie, żeby się nie nudzić. Jak widać, jestem już w lesie. Jest to moja tradycyjna miejscówka na rower M T B, czyli Las Tyniecki. Lubię ten las, sam sobie jest bardzo ładny, a ma też tę zaletę, że mam najbliżej do niego właśnie. Więc często korzystam i tutaj po prostu przyjeżdżam. Jest to las położony na kilku wzgórzach, pięciu czy sześciu. Ich wysokość dochodzi do trzystu metrów nad poziomem morza. Także można troszkę popodjeżdżać. Ja akurat lubię, więc mi to odpowiada. Nawet wolę podjeżdżać niż zjeżdżać na rowerze. Nie ma w tej chwili ludzi za bardzo. No, zwykły dzień tygodnia, godzina przedpołudniowa, więc naturalne, że zbyt wielu spacerowiczów nie ma. Pogoda dzisiaj wczesnowiosenna, cztery stopnie, wiatr około dziesięć metrów na sekundę, przynajmniej poza lasem. Temperatura cztery stopnie. Przeżyjemy.
Jak widać, dzisiaj nie ma licznika Karoo na swoim miejscu. Jest w kieszeni na plecach, ponieważ dwa dni temu, kiedy robiłem rundkę na rowerze szosowym, nagle przy prędkości między trzydzieści a czterdzieści na godzinę licznik po prostu odpadł. Na szczęście był na lince, więc nie walnął o asfalt, bo pewnie byłby w kawałkach, tylko zawisł. Okazało się, że wyrobił się ten adapter plastikowy, no i nie miał się na czym trzymać. Przepatrzyłem internet, żeby kupić nowy adapter, no ale okazało się, że w Polsce jest nieosiągalny, więc skontaktowałem się z supportem Karoo. Facet odpisał po paru godzinach, że w ramach gwarancji przyślą mi dwie sztuki, bo poprosiłem o dosłanie więcej niż jednej, kilku sztuk. No bo domyślam się, że sytuacja po jakimś czasie się powtórzy. Ten adapter wytrzymał u mnie no rok i dwa miesiące. No i czekam, aż przyjdzie. Póki co licznik jest na plecach.
Koniec zimy i wczesna wiosna to szczególna pora roku. Dla mnie wyjątkowo ładna. Wszystkie odcienie brązu otaczają człowieka w lesie, a jeżdżąc po, po liściach między drzewami ma się wrażenie, jakby się jeździło po jakimś złotym dywanie. Coś ładnego. Potem przyjdzie wiosna, wszystko się zazieleni. Ach, coś podbiło koło i to już będzie inna uroda przyrody. Popili, pojedli i jedziemy dalej. Udało się. Trzeba uważać na głowę miejscami, bo może gałąź przywalić, a w zasadzie głowa może rąbnąć w gałąź.
Gdzie my tu jesteśmy? Aha, tu. Rozumiem. Tutaj nieczęsto bywam w tej części lasu, dlatego chętnie się przejadę. A tu to chyba w ogóle nie byłem jeszcze do tej pory. Zobaczymy, co tutaj jest za tym górką. A, to chyba będzie stadion. Miejsce widokowe. Jakieś, nie, stadion jest gdzie indziej. Uroczysko, to się nazywa uroczysko Kowadza. Ładna polanka z ławeczką po środku. Na samym szczycie. No tak, tutaj nie byłem jeszcze nigdy. Co tu mamy? Sasanka, skalnik driada, łacińska nazwa Minois Dryas. Człowiek się uczył łaciny, ale dawno. Chrząszcz jakiś Ephepta glaucus, villosus oraz bzyk kuliboda. Znany z zaledwie kilku stanowisk w Polsce. No i zanikająca również w całym kraju sasanka łąkowa. Hmm, ładne. Trzeba tu będzie przyjechać za miesiąc, dwa. No, za miesiąc już pewnie, żeby to zobaczyć. Jak wiosną murawy złocą się żółtymi kwiatami pięciornika piaskowego, szczodrzeńca oraz wilczomleczy. No. Ładnie tu. Panorama. Bardzo ładna panorama.
No i to by było na tyle dzisiaj, bo za chwilę mi się bateria skończy. Trzymajcie się, zapraszam na następny filmik. Czołem! A, to zakończenie to było dobre. To czołem. Ach, co za dzień, co za dzień.